Wraz z panem doktorem Piotrem Marciszukiem, właścicielem wydawnictwa Stentor, doszliśmy do wniosku, że czas najwyższy, aby powstała wreszcie książka, która przynosi uczniom, nauczycielom, studentom nowe, uzupełnione o najnowszy stan badań, szkice interpretacyjne wokół kanonicznych, szkolnych, akademickich tekstów Czesława Miłosza. Miłosz w szkole, szkice interpretacyjne to właśnie taka książka.
Nie jest trudno mówić o Czesławie Miłoszu jako postaci pomnikowej, jako jednym z najważniejszych humanistów XX i XXI wieku. Jednak śmiemy twierdzić, że książka Miłosz w szkole jest takim spojrzeniem na poezję i eseistykę Czesława Miłosza, która tę pomnikową postać poety, eseisty, filozofa niejako odbrązawia.
Do grona twórców tej książki udało nam się pozyskać całkiem zgrabne grono autorów, jak pani profesor Anna Nasiłowska, pan profesor Andrzej Stanisław Kowalczyk, pan profesor Piotr Śliwiński, pan doktor Andrzej Franaszek.
Twórczość Miłosza usiłowaliśmy naświetlić z rozmaitych perspektyw, począwszy od filozofii, poprzez nauki społeczne, twórczość innych literatów, na muzykach rockowych kończąc. W związku z tym książka Miłosz w szkole może być atrakcyjna dla rozmaitych odbiorców, zarówno dla uczniów, jak i ich nauczycieli, zarówno dla studentów, przyszłych nauczycieli, jak i naukowców, którzy ciekawi są świeżego, spontanicznego spojrzenia na dokonania autora Doliny Issy.
Mam nadzieję, że radość czytania tej książki będzie dla odbiorców równie wysoka, jak dla nas była radość pisania.